Szukasz eleganckiego oświetlenia, które wygląda profesjonalnie i jest jednocześnie dyskretne? Profil P dwa jeden to rozwiązanie, które łączy w sobie minimalistyczny design z maksymalną funkcjonalnością. Jest to aluminiowy profil nawierzchniowy o wymiarach zaledwie dwadzieścia pięć na siedem milimetrów. Ta konstrukcja sprawia, że idealnie wtapia się w otoczenie, zapewniając jednocześnie efektywne oświetlenie. P dwa jeden jest idealny do blatów kuchennych, oświetlenia meblowego, ale również sprawdza się w bardziej wymagających warunkach, takich jak kampery czy na jachtach. Wszędzie tam, gdzie estetyka i funkcjonalność mają kluczowe znaczenie. Profil dostępny jest w długościach jeden, dwa i trzy metry, a na specjalne zamówienie nawet do sześciu metrów. Możesz wybrać spośród wielu wersji kolorystycznych. Montaż jest dziecinnie prosty, za pomocą wkrętów meblowych, taśmy dwustronnej lub kleju. Profil P dwa jeden współpracuje z różnymi osłonkami C jeden, C cztery, C jedenaście, C trzynaście czy C dwadzieścia dwa, co daje Ci pełną kontrolę nad efektem końcowym. Profil jest kompatybilny z taśmami L E D typu S M D o szerokości do trzynastu milimetrów. Dzięki specjalnej osłonce z poliwęglanu uzyskasz efekt jednolitej linii światła. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej i mediach społecznościowych. Tech Light, polski producent profili L E D.